Cześć, tu Evelsa. Dzisiaj przychodzę do Was z wyzwaniem, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. W ten weekend będę obchodzić swoje urodziny i z tej okazji chciałabym poświętować razem z Wami, więc wymyśliłam wyzwanie, o którym za chwileczkę Wam więcej opowiem, ale najpierw zapraszam Was na moje media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama, a także na mojego bloga www.evelsa.pl. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Przeglądając ostatnio Facebooka oraz Instagrama, wyświetliło mi się kilka filmików, w którym artyści dopasowują kolor farby do wybranego przez nich przedmiotu i ten kolor nie jest prosto z tubki, tylko mieszają go z pomocą barw podstawowych i pomyślałam, że naprawdę jest to świetna zabawa, dlatego wybrałam kilka obiektów, których kolor będę chciała uzyskać z pomocą zmieszania farb podstawowych oraz białej i czarnej farby akrylowej i będę je mieszać z pomocą szpachelki, więc jeżeli jesteście ciekawi, czy udało mi się tylko z pomocą tych wybranych kolorów osiągnąć na przykład kolor pomidora, to zapraszam Was do oglądania.
Zaczynam od przygotowania farb białej, czarnej, niebieskiej, czerwonej oraz żółtej. Wyciskam je na paletę. Kolory będę mieszać z pomocą szpachelki, co znacznie ułatwia i przyspiesza mieszanie farb akrylowych. Mieszając dużą ilość farby z pomocą pędzla, trudno jest uzyskać szybko jednolity kolor, gdyż farba zatrzymuje się pomiędzy włosiem pędzelka. Poza tym w przypadku szpachelki możemy użyć znacznie większej siły nacisku. Pierwszy kolor, jaki będę chciała uzyskać, to kolor pomidora. Zaczynam od zmieszania mażenty z żółcią. Początkowo uzyskuję kolor pomarańczowy, ale po dodaniu większej ilości mażenty zbliżam się do koloru czerwonego. Dla pewności, czy idę w dobrym kierunku, co chwilę przymierzam szpachelkę z farbą do skórki pomidora. Dodaję odrobinę czerni, sprawdzam, czy głębia koloru mi odpowiada, a następnie dodaję jeszcze więcej czarnego koloru. Dla podkręcenia nasycenia czerwieni dodaję ponownie mażenty oraz żółci. Po przetestowaniu koloru brakowało odrobiny żółci, która po dodaniu tworzy kolor, który chciałam uzyskać. Jak widzicie, nałożyłam grubą, nieprześwitującą warstwę farby na powierzchnię pomidora i kolor jest niemal taki sam. Kolejną modelką jest Nutella. Do uzyskania jej koloru wykorzystam mieszankę z pomidora. Dodaję do niej koloru niebieskiego i energicznie mieszam, mocno przyciskając szpachelką. Po połączeniu kolorów w jeden jednolity porównuję go z Nutellą. Powinien być bardziej pastelowy i ciemniejszy, dlatego sięgam po biały kolor. Niestety troszkę przesadziłam i zbyt mocno rozjaśniłam mieszankę, dlatego czeka mnie więcej pracy.
Następnie dodaję koloru czarnego, aby z nim nie przesadzić, nadmiar odciskam z boku palety. Powstała mieszanka zbyt mocno się zneutralizowała, więc dodaję mażenty oraz żółci. Następnie odrobina koloru niebieskiego i ponownie dla podkręcenia nasycenia dodaję żółci. Nie przestraszcie się powstałego odcienia zielonkawego, przy takiej kombinacji kolorów to normalne. Od razu dodaję mażenty, a następnie stopniowo dodaję na zmianę żółci i mażenty. Dla sprawdzenia koloru porównuję mieszankę z nutellą i stwierdzam, że powinnam ją lekko przyciemnić, dlatego dodaję więcej czerni. Na koniec odrobinka bieli i farba w kolorze Nutelli jest gotowa. Na żywo nie było widać żadnej różnicy, a w kamerze Nutella mieni się ciut większą ilością czerwieni. Dokładnie czyszczę szpachelkę, gdyż czeka mnie zmieszanie całkowicie innego koloru. Moim modelem zostaje liść, ma on wiele odcieni zieleni, dlatego postaram się ich tutaj uzyskać kilka. Zaczynam od oczywistego połączenia żółci z niebieskim. Jak widzicie, kolor jest bardzo nienaturalny i odbiega od koloru mojego liścia. Zanim dodam inny kolor do mieszanki, staram się dobrze wymieszać to, co już jest na palecie. Aby zneutralizować tą jaskrawą zieleń, dodaję magentę i dokładnie mieszam kolory. Porównuję z prawdziwym liściem, dodaję odrobinę bieli, aby uzyskać mniej nasycony i jaśniejszy kolor. Następnie dodaję żółci i sprawdzam, jak prezentuje się powstały kolor na liściu. Kolor ten pasuje do unerwienia liścia, a jego inne części są ciemniejsze. Dlatego dodaję więcej koloru niebieskiego, powstaje kolor ciemniejszych załamań liścia. Następnie nadal bawię się różnymi odcieniami zieleni, dodaję więcej żółtego, białego i testuję na liściu. Jak widzicie, możemy uzyskać wiele odcieni zieleni przy niewielkim nakładzie pracy.
Czas na parówkę. Zaczynam od zmieszania żółci z bielą oraz magentą. Dokładnie łączę kolory z pomocą szpachelki. Im więcej użyjecie siły, tym szybszy będzie ten proces. Dla zneutralizowania mieszanki dodaję odrobinę niebieskiego, tak aby przygasić zbyt żółty odcień. Na takiej bazie o wiele łatwiej jest pracować, więc dodaję ponownie tutaj magenty i żółci. Mieszam do jednolitego koloru. Testuję powstały kolor na parówce. Wracam do mieszania, rozjaśniam kolor z pomocą bieli, a następnie porównuję go zaś z parówką. Kolory, które udało mi się uzyskać, są bardzo podobne do świeżej i zeschniętej części parówki, ale postanawiam się jeszcze pobawić i eksperymentuję z dodawaniem magenty, niebieskiego i żółci. Jeśli macie farby w miarę dobrej jakości, powinny one pozwalać na dość swobodne mieszanie kolorów bez powstawania brudnych mieszanek. Po dłuższej zabawie w końcu udaje mi się uzyskać kolor, który mnie satysfakcjonuje i niemal zlewa się z kolorem parówki.
Mam nadzieję, że takie wyzwanie przypadło Wam do gustu. Zapewniam Was, że naprawdę sprawi Wam ono wiele przyjemności, jeśli podejmiecie właśnie to wyzwanie. I nie muszą to być koniecznie farby akrylowe, mogą to być farby olejne, mogą to być gwasze, mogą to być markery, czy na przykład w digitalu również możecie podjąć się takiego zadania. To wyzwanie ma na celu nie tylko dobrą zabawę, ale także pokazanie wszystkim osobom początkującym, zaczynającym malować, to, że nie potrzebujecie szerokiej gamy barw, żeby stworzyć kolory, które widzicie przed Waszymi oczami, bo posiadając tylko te podstawowe kolory, naprawdę możecie stworzyć każdy kolor, jaki sobie wymarzycie, a takie ćwiczenie naprawdę przybliży Was do tego, żebyście malowali coraz lepiej. Więc zachęcam naprawdę wszystkich do spróbowania. Jeśli chcecie się podzielić ze mną swoimi efektami, to po prostu oznaczcie mnie na Facebooku czy na Instagramie @evelsa bądź @evelsaart, albo użyjcie hashtaga Evelsa bądź Evelsa Art. Do zabawy chciałabym zaprosić innych artystów, którzy tworzą filmiki o malowaniu czy rysowaniu tutaj na YouTubie i będzie to Dal Dalton, który pokazuje na przykład, jak malować farbami olejnymi. Zapraszam również do zabawy Srebrną Igłę, która pokazuje jej ścieżkę artystyczną z akwarelami i innymi mediami plastycznymi. I zapraszam także dwie duże youtuberki. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podejmiecie wyzwanie od takiego małego kanału jak mój i będzie to Sami oraz Elfik TV.
Dziewczyny wielokrotnie pokazywały na swoich kanałach, jak malować ograniczoną paletą kolorów, ale tym razem zachęcam Was do namalowania konkretnego koloru przedmiotu, który sobie wybierzecie. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do oglądania innych filmików na moim kanale. Przypominam o kliknięciu subskrybujki, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. I idę świętować swoje urodziny. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!